Tak, na pewno będę wracał do tego miejsca z sentymentem, bo rzeczywiście yy, dlatego, że jestem tutaj w Kielcach, myślę, że zawdzięczam to pracy w Ząbkach i spotkałem tam wielu ludzi, którzy mi pomogli i zresztą pomogli klubowi, który w tej chwili nie ma się czego wstydzić, jeśli chodzi o poziom sportowy. Gorzej jest z organizacją.
Rozumiem, że zawodnicy pokroju Tataja mogą teraz liczyć na kontrakt w Kielcach.
Tam jest dużo dobrych zawodników. Na pewno natomiast zawodnicy mają kontrakty, zadeklarowali grę w tamtym klubie i na razie spokojnie z tym, z tym wszystkim. Myślę, że tu też jest sporo zawodników, dlatego między innymi zmiana nie, nie została dokonana po nowym roku, czyli od stycznia, tylko teraz, żeby można było ten zespół rzeczywiście poznać i zobaczyć, jakie tutaj, jakie są braki i uzupełnić kadrę zawodniczą.
A jak wielka przepaść dzieli pierwszą ligę od Ekstraklasy?
To trudne pytanie, to jest niemiarodajne, nie można tego ani w metrach, ani w litrach, ani w niczym obliczyć. Na pewno różnica jest, tak jak między nową drugą a nową pierwszą. To też jest, jest różnica, na pewno są tutaj lepsi piłkarze, jest dużo takich piłkarzy, którzy, którzy prezentują rzeczywiście poziom techniczny bardzo zaawansowany. To już widać na pierwszy rzut oka po, po paru zajęciach, ale jest też sporo zawodników bardzo porównywalnych do, z tymi, którzy są w pierwszej lidze. Jak widać, zmienia się trenera wtedy, kiedy nie idzie i pewna taka zmiana nastąpiła, w związku z tym cel na dzisiaj to jest utrzymanie zespołu w Ekstraklasie. Zespół awansował, do końca nie wiedzieli, czy będzie baraż, czy nie będzie barażu i to tak mniej więcej przypomina mi to, co było w Ząbkach w pierwszej rundzie, że też żeśmy nie planowali awansu do pierwszej ligi, a awansowaliśmy i nagle trzeba się zderzyć z rzeczywistością. Myślę, że tutaj też taka sytuacja była, choć organizacyjnie i, i kadra zawodnicza na pewno jest zdecydowanie lepsza, no ale wyników nie ma, trzeba ratować Ekstraklasę dla Kielc, dlatego się tutaj znalazłem. Natomiast w następnych latach są cele rzeczywiście bardziej ambitne, a ja myślę, że spokojnie tutaj się uda jeszcze złapać środek tabeli z tym zespołem, który mamy.
Czyli pan wierzy, że w tej drużynie drzemie wielki potencjał?
Na pewno tak, no bo jeśli nie wierzą, no to cóż tutaj przychodzić i czarować ludzi. Nie jestem jakimś tam czarodziejem, który coś zrobi. Rzetelna praca i wyniki przyjdą same.
Około półtora miesiąca temu, dokładnie w tym samym miejscu, w tym samym fotelu siedział trener Moskal, który już trenerem w Odrze Wodzisław nie jest. Czy pan nie uważa i nie boi się, że w momencie, kiedy nie będzie panu szło, czy drużynie nie będzie szło, może być z panem to samo, co z trenerem Moskalem?
Wynika na to, wynika z tego, że pan mi sam ten fotel podstawił tutaj, żebym siedział w tym samym fotelu co trener Moskal. Nie, myślę, że to zupełnie inna sytuacja.
Ja wierzę w swoją pracę, wierzę w to, co robię i wierzę przede wszystkim w zespół, bo zawodnicy są zmobilizowani. Liczę na to, że jutro będziemy grali o trzy punkty. No właśnie, moja droga jest z, tą, z tymi uprawnieniami od podstaw. Wszystkie szczeble nauki przeszedłem. Niektórzy mieli jakieś szybkie ścieżki. No jest modne, szybkie czasy, szybkie ścieżki. Natomiast ja skończyłem A W F, tam uzyskałem stopień trenera drugiej klasy. Później po jakimś czasie udało mi się, no spełniłem wymogi, dostałem się na kurs na klasę pierwszą i dostałem licencję UEFA. No i później po awansie z Dolcanem była taka możliwość, skoro prowadziłem zespół przynajmniej pół roku, awansowałem z drużyną, no to dostałem licencję, uprawnienia, możliwość wzięcia udziału w kursie UEFA Pro, który skończyłem, została do napisania praca, staż już odbyłem zagraniczny, w związku z tym wszystko jest na dobrej drodze. Teraz w tej przerwie pomiędzy, po skończeniu rozgrywek zamierzam już praktycznie zrobić ten ostatni krok.
No gdzie pan odbywał te staże?
A wcześniej jeszcze na kursie na jedynkę byłem w pierwszoligowym klubie belgijskim K R C Genk na takim stażu, na którym się sporo rzeczywiście nauczyłem, bo to taki kontakt z Zachodem, kiedy u nas jeszcze było tutaj niezbyt fajnie. Natomiast teraz byłem w lider słowackiej ekstraklasy Żylina. Też pod pewnym kątem, bo ja jeszcze ten staż załatwiałem sobie pod takim kątem pracy w Dolcanie, gdzie jest prywatny właściciel, bo tam też jest i klub mniej więcej w takim kierunku zmierza. Dlatego staż był, myślę, że ciekawy. Może nazwa tutaj, ktoś tam mówi, że na Słowację teraz Polacy się jeżdżą uczyć, no ale Słowacja gra w Mistrzostwach Świata, my nie, w związku z tym myślę, że uczyć się można od każdego.
Właśnie z tymi stażami ostatnio śmieszna sytuacja wyniknęła, bo w jednym z programów telewizyjnych Jerzy Engel powiedział, że P Z P N robi wszystko, żeby trenerom pomagać, natomiast Czesław Michniewicz powiedział, że P Z P N nie robi praktycznie nic. Jakby pan ocenił tę sytuację?
Ja mogę tylko mówić o swoim przypadku. Ja zapłaciłem sobie za wszystkie staże w Polsce i za granicą, bo w Polsce też byłem w dwóch klubach, w Groclinie i w Lechu. I tutaj nie ma y, żadnej pomocy. W moim przypadku nie było. Jedyną pomocą było napisanie pisma, pamiętam, przez kogoś z pracowników, że oficjalnie jestem tutaj trenerem z Polski i P Z P N prosi, żeby tam normalnie to wszystko przebiegało, list w języku angielskim chyba i niemieckim, także na tym się ograniczyła pomoc.